W zadaniu drugim musimy zapisać iloczyn tych trzech wyrażeń w innej postaci. No i tutaj do tego nam posłuży wzór, który nam zamienia pierwiastek na potęgę. No i go zapiszmy sobie, przypomnijmy. Czyli jeżeli mamy x do potęgi powiedzmy a i stopień pierwiastka niech będzie b, to możemy zapisać, że to jest x do potęgi a i stopień pierwiastka zapisujemy w mianowniku tej potęgi. No i taki wzór tutaj będziemy używać w tym zadaniu. No i sobie przypiszmy. Mamy iloczyn trzech wyrażeń. Tutaj stoi potęga 1, jeżeli nie ma żadnej potęgi, to jest jedynka, a stopień pierwiastka jest drugi. Tylko tak się przyjęło, że stopnia drugiego nie zapisujemy. Czyli jak nie ma tutaj żadnej liczby, to znaczy, że tutaj jest dwójka. Jak ktoś bardzo chce, niech sobie dopisze tą dwójkę. No i teraz tutaj też mamy potęgę 1, jeżeli nie ma żadnej potęgi. No i tutaj też mamy potęgę 1 i stopień pierwiastka szósty. No i teraz spróbujmy skorzystać z tego wzoru i zapisać te nasze wszystkie trzy wyrażenia za pomocą tego wzoru, czyli przepisujemy x, potęgę 1 i stopień pierwiastka drugi. Potem mamy x, też mamy potęgę 1 i stopień pierwiastka trzeci. I potem mamy mnożenie i znowu x, potęga jest znowu 1 i stopień pierwiastka szósty. No i dalej to trzeba jeszcze uprościć, no bo widzimy, takiej odpowiedzi nie ma, więc korzystamy z kolejnego wzoru i tutaj mamy mnożenie wyrażeń o tej samej podstawie, czyli podstawę mamy x. No i tutaj skorzystamy z takiego wzoru, że jeżeli mamy a do potęgi x razy b do potęgi, też musi być a, czyli a do potęgi y, czyli mamy tą samą podstawę a, to przy mnożeniu potęgi dodajemy. Przy mnożeniu potęgi dodajemy, a przy dzieleniu byśmy potęgi odejmowali. No i mamy kolejny wzór do zastosowania. No i teraz przepiszmy sobie naszą podstawę x. Zobaczmy, przepisujemy tą podstawę raz. Tylko we wzorze mamy dwa wyrażenia, a tutaj mamy trzy wyrażenia, które mnożymy. Nie ma to znaczenia. Dodajemy wtedy trzy potęgi. No i to musimy dodać i wykonać tutaj takie działanie w wykładniku, w potędze. No to żeby dodać te trzy ułamki, musimy mieć wspólny mianownik. No i wspólnym mianownikiem będzie szóstka. No to jedna druga. Musimy ją zamienić na ułamek, który w mianowniku posiada szóstkę, więc dwójkę musimy pomnożyć razy 3, więc licznik też mnożymy razy 3.
Potem 1 trzecia. Też chcemy mieć w mianowniku szóstkę, czyli tą trójkę trzeba było pomnożyć razy 2, więc licznik też musimy pomnożyć przez tą samą liczbę, czyli razy 2. No i teraz 1 szóstą możemy przepisać, bo tutaj mamy mianownik 6. No i teraz to dodajemy, czyli podstawę x przepisujemy i jak dodamy te ułamki, to mamy 3 plus 2 plus 1, czyli 6 szóstych, a 6, mianownik oczywiście przy dodawaniu ułamków przepisujemy. No i 6 szóstych to po skróceniu to jest potęga 1 i jedynki się nie pisze, tak jak mówiłam, czyli po prostu wynikiem jest x.